Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat to kontynuacja tego pierwszego kuszenia Jezusa Chrystusa na pustyni. Dzisiaj będziemy mówić o drugiej pokusie i w jaki sposób Jezus pokonuje szatana, dając nam tak naprawdę przykład na to, jak w naszym życiu sobie radzić z pokusami. Co oczywiście jedna rzecz to jest wiedzieć to znać intelektualnie, wiedzieć dokładnie, co zacytować z Pisma Świętego, a druga rzecz to mieć siłę woli i rzeczywiście tę łaskę od, Boże, od Boga, z którą trzeba współpracować, żeby rzeczywiście tę pokusę, którą rozpoznajemy, odrzucić, co nie jest takie proste. Pamiętamy, że pierwsza pokusa Jezusa Chrystusa miała do czynienia z tym, że szatan kusił go, aby kiedy był bardzo już głodny, tak, ostatnie dni tego czterdziestodniowego postu, żeby zamienił kamienie w chleb. Czyli kusił go po to, żeby, kusił go do tego, żeby był jak ci, którzy dają pieniądze za darmo, tak, jedzenie za darmo, po to, żeby zmanipulować sobie ludzi, żeby pokazać, że oni są ponad wszystkim. Nie, nie, niekoniecznie dbać o dobro duchowe czy dobro społeczne, tylko żeby ludzi manipulować. I rzeczywiście druga pokusa jest no, już skierowana bardziej do człowieczeństwa Jezusa Chrystusa, do Jego, Jego duszy, Jego umysłu, ponieważ szatan widzi doskonale, że no, nie dał sobie rady z, z tą pokusą skierowaną przeciwko ciału. I tak samo może być w życiu duchowym dla ludzi, którzy może już poradzili sobie z pokusami ciała. No i teraz przechodzą do kolejnego etapu, który jeszcze jest trudniejszy, ponieważ tutaj zaczną się pokusy duchowe, intelektualne i właśnie z takimi w tym momencie będzie mierzył się Jezus Chrystus. Szatan będzie próbował tutaj nowych sztuczek, zwracał się będzie bezpośrednio przeciwko właśnie duszy, przeciwko też intelektowi. Dlatego też, pokazując też swoją własną pychę i próżność, zabiera Jezusa nigdzie indziej, tylko na szczyt świątyni ogromnego miasta. Czyli w naszych czasach byłaby to jakby wielka scena może, tak? Albo jakiś wielki film, który będą oglądały miliony ludzi, jakieś wielkie wydarzenie, gdzie człowiek, który stoi w samym środku, jest ten, który, który jest popularny. Jak wiemy, popularność to jest wielki feromon, tak? Czyli to jest, to jest, to powoduje, że się ma wielki wpływ na ludzi, że kiedy człowiek jest popularny, kiedy człowiek jest medialny, no to rzeczywiście podaje mu się praktycznie wszystko na złotej czy srebrnej tacy i może się człowiekowi w głowie przewrócić.
No i wydaje mu się, że jest pępkiem świata, czy jest na szczycie świata i dokładnie taka pokusa zostaje przedstawiona Jezusowi. I to przez szatana, który oczywiście chciał być pępkiem świata, chciał być tak naprawdę na miejscu Jezusa, ale bez tego cierpienia Jezusa, bez krzyża. No i co mówi? Mówi, jeśli jesteś Synem Bożym, rzuć się w dół. Tak kusił Jezusa. Przecież mówi Pismo, i tutaj już szatan y, czytuje, cytuje Pismo Święte. Przecież Pismo mówi, Bóg rozkazał swoim aniołom, aby chroniły cię i będą cię nosić na rękach, abyś nie skaleczył nogi o kamień. Czyli tak jakby przychodził do człowieka, który szuka popularności, który szuka swojego miejsca na ziemi i mówi mu, rób co chcesz, ja cię uratuję, nic ci się nie stanie, tak? Bo wtedy szatan staje się jakby opiekunem takiej osoby. Wszystko będzie dobrze, nieważne, że ryzykujesz życie swojej rodziny, swoje własne życie, życie swojej duszy, wszystko będzie dobrze. Nie ma żadnego problemu. I według biskupa Sheena szatan tutaj jakby mówił do Jezusa, po co iść tą trudną drogą? Po co cierpienie? Po co posty? Po co krzyż? Po co odmawianie sobie? Przecież to i tak nie jest popularne wśród ludzi. Nie wygrasz sobie serc ludzkich, nie zjednasz sobie serc ludzkich, jeżeli będziesz szedł tą krętą, trudną drogą pełną wyrzeczeń i poświęcenia. Po co to robić? Rzuć się w dół i zatrzymaj się przed samą ziemią. Pokaż ludziom, jaki jesteś mocny, pokaż, jaki jesteś wspaniały, pokaż, jakim jesteś magikiem, jakie potrafisz czynić cuda i wtedy sobie ich zjednasz w ułamku sekundy. Po co ten cały krzyż? Po co to całe wydarzenie? Przecież nie wygrasz serc ludzkich, kiedy mówisz, mówisz do nich z krzyża, kiedy jesteś cały pobijany, kiedy jesteś cały, cały zniekształcony. Przecież oni wtedy, oni wtedy nie będą chcieli mieć nic z tobą do czynienia, bo nie jesteś, nie jesteś symbolem sukcesu. Symbol sukcesu to są ludzie na ściankach, tak? Mimo iż powykrzywiani w różny sposób, czasem mają grymas depresji na twarzy, czasem grymas alkoholizmu, czasem seksoholizmu, czasem grymas rozwodów kilku, kilkunastu, <laughs> nie wiem, czasem grymas tego, że tak naprawdę nie są szczęśliwi, że tak naprawdę ciągle szukają uwagi, że ciągle, że ciągle szukają za, zaakceptowania, akceptacji przez innych. Ale szatan właśnie na tym żeruje. Mówi, rzuć się w dół, uwolnij się od tego wszystkiego, co cię trzyma jakby wstecz i, i, i pokaż, pokaż, jaki jesteś spontaniczny, jaki jesteś wspaniały. Ponieważ ludzie zawsze się nudzą.
Ludzie się nudzą, dlatego tracimy tak bardzo wiele młodych ludzi z mszy świętej. Dlaczego? Ponieważ nie wiedzą, co tak naprawdę na mszy się dzieje. I mówią, że jest nudna, zawsze jest to samo, te same słowa. Natomiast no, kiedy ludzie naprawdę spotkają Boga na mszy świętej, kiedy skonfrontują się z Eucharystią, z Jezusem Chrystusem, kiedy już Go gdzieś poznali, to dla nich msza święta nie jest nudna, ona jest wydarzeniem mistycznym, ona jest wydarzeniem pokoju, spokoju, obecności Boga, w którą, które trzeba wejść, do którego trzeba się przygotować. I wtedy nie jest nudna, jest, jest czymś wyjątkowym, jest zupełnie inna niż to, co dzieje się na co dzień w naszym życiu, w szkołach, na uczelniach, w pracy, w sklepie, na siłowni, nie wiem, na wycieczkach. No i właśnie, i właśnie dlatego żyjemy w czasach, kiedy ludzie jeszcze bardziej się nudzą niż w czasach Jezusa. Ciągle chcą, żeby ich zabawiać. Ja czasami też <laughs> najbardziej mnie śmieszy wtedy, kiedy powiem jakieś kazanie, które rzeczywiście może było mocniejsze, nie wiem, wiele jakieś osoby zostały dotknięte i ktoś wyjdzie i powie: that was a nice speech. Albo I enjoyed it. Bawiłem się dobrze. Bawiłem się dobrze, to, a ja się wtedy czuję jak taki jakiś komediant. Nie wiem, czy ja zabawiłem tą osobę swoimi dowcipami, których raczej staram się nie używać w kazaniu. Nie wiem, czy, czy, czy ta osoba czuła się zabawiona przeze mnie i to wcale nie jest dla mnie dobre uczucie, bo ja nie chcę nikogo tam zabawiać. Natomiast czasami się tak czuję, że jak ktoś mi coś takiego powie. Oczywiście jest to pewnie pozytywny odbiór tego, co powiedziałem, ale pokazuje też to, że chcemy być ciągle zabawiani, że ciągle nam się nudzi. Człowiek jest taką istotą, że znudzi się każdym i wszystkim. Niestety nawet tą osobą, w której się zakocha, potrafi się znudzić, dlatego oczywiście wiemy, że w naszych czasach plaga rozwodów, plaga zdrad i tak dalej, bo się nudzimy jedni drugimi, nudzimy się własnym naszym życiem, mimo że ono może być bardzo dobre, ale nam się nudzi, tak? Nudzisz się? Nudzisz się? No to zacznij szukać wrażeń. A najlepiej by było jeszcze, gdyby Jezus był tym, nie dość, patrzcie, nie dość, że On ma tyle tych darów, potrafi tak świetne rzeczy robić, to może On by nas zabawił, przecież On potrafi robić te cuda. No i właśnie, jeżeli tak bardzo wierzy temu swojemu Ojcu w niebie, to niechże rzuci się w dół. W końcu On go uratuje. Ale Jezus oczywiście miał gotową odpowiedź na pokusy szatana i powiedział, jest napisane też w piśmie, nie będziesz wystawiał swojego Boga na próbę. Nie będziesz wystawiał swojego Boga na próbę. Dlaczego ta próba była Jezusowi potrzebna? Ta próba była mu potrzebna, ponieważ później, jak już pewnie pamiętacie z Ewangelii, ludzie będą go kusili właśnie w ten sam sposób, co szatan. Będą mówili do niego, kiedy jego misja zaczyna już być bardzo trudna i jego apostołowie zaczynają nawet w niego wątpić i ludzie zaczynają odwracać się od niego, zaczynają brać kamienie czasem, żeby w niego rzucić, to powiedzą Jezusowi tak: Uczyń nam jakiś cud tutaj, a uwierzymy w Ciebie. I wtedy Jezus powie, wy, wy pokolenie grzeszne i zdradliwe. Chcecie znaku, ale żaden znak nie będzie wam dany oprócz znaku Jonasza. Znaku Jonasza, czyli tego znaku, że to nie z góry będzie się Jezus rzucał, żeby ich wygrać, ale z dołu, z grobu wyjdzie po trzech dniach w grobie i zmartwychwstanie. I to wtedy w Niego uwierzą, a nie wtedy tak, jak oni chcą, żeby On się rzucał, żeby im czynił cuda, żeby był takim właśnie, takim właśnie zabawiaczem. W naszych czasach też często tak jest, że ludzie preferują wierzyć naukowcom, tak? Biolog, biologom, chemikom, medycynie, tak, lekarzom i tak dalej. Robią z nich takich bogów i rzeczywiście preferują wierzyć tym, którzy są, którzy są tylko interpreto, interpretatorami chyba rzeczywistości. Tymi, którzy potrafią coś odgadnąć z czegoś, co już istnieje. Natomiast nie potrafią oddać czci temu, który to wszystko stworzył, który spowodował, że to wszystko em, zaczęło funkcjonować, że się w ogóle pojawiło, tak? Czyli Bogu. I to, to, to jest właśnie też, to jest część właśnie, część właśnie tej pokusy, żeby, żeby, żeby Boga wymazać z, z obrazu, żeby Bóg po prostu nas zabawił, a nie skupiał się na tym, co jest w naszych duszach. Ale Jezus wybierze inną drogę niż dawanie ludziom cudów, niż kłócenie się z tymi, którzy są naukowcami. Jezus wie, że inteligencji tych wszystkich inteligentów i tak pewnie nie wygra do końca, ponieważ inteligenci często są tak pełni samych siebie, wierzą tak bardzo w swoją własną inteligentność i przenikliwość swojego umysłu, że kwestionują nawet jasne prawdy wiary, które nawet dziecko potrafi zaakceptować. Są podejrzliwi często, ponieważ no, myślą, że są najmądrzejsi na świecie, że zjadli wszystkie rozumy, że są powyżej Boga, powyżej religii i powyżej nawet czasem nauki. I dlatego Bóg wybierze drogę cierpienia, wybierze drogę pójścia na krzyż, żeby ludziom pokazać miłość, że to przez miłość ich zwycięży i zwycięży ich serca. Ci, którzy są właśnie pełni pychy, pełni próżności, i to właśnie tutaj kusi szatan. On próbuje kusić w stronę pychy. Idzie na czubek góry. Jeśli jesteś pyszny, jeśli jesteś próżny, to chcesz, żeby ludzie cię wiwatowali, żeby ci klaskali, żeby robili ci zdjęcia, żeby cię lajkowali. To jest tak jak ci teleewangeliści, czy ci, czy ci kapłani, czy, czy ludzie, którzy są na, na YouTubach i mają, mają setki, setki, tysiące, tysiące ludzi, którzy ich śledzą, ale oni rzadko mówią albo nigdy nie mówią o grzechu, nigdy nie mówią o nawróceniu. I cóż z tego, że wszyscy za nimi idą, skoro tak samo Pan Jezus nie wybrał tej drogi. Cóż by mu było z tego, że wszyscy by poszli za Nim, gdyby On im fajne rzeczy dawał, czynił te wszystkie cuda, skoro oni nie chcieliby odejść od grzechu. Dlatego Jezus nie wybiera tej drogi. Dlatego mamy tak wielu dzisiaj fałszywych proroków, fałszywych e, głosicieli e, dobrej nowiny, którzy mówią tylko część prawdy. I to tylko tą część prawdy, która jest atrakcyjna dla słuchacza. To jest właśnie sukces telewangelistów w Stanach Zjednoczonych, Joel Osteen i inni. Mówią na nich, że to są głosiciele prosperity, czyli tak, tego wszystkiego, co można uzyskać od Boga. Skupieni są tylko na tym, co można dostać, jak może im się łatwiej żyć. A Jezus mówi, ja nie uczyniłem cudu nawet dla siebie, żeby siebie uratować od krzyża i od cierpienia. Dlaczego miałbym go uczynić moim misjonarzom? Ja chcę, żeby moi misjonarze potrafili mnie kochać wtedy, kiedy śpią w jakiejś zimnej celi na podłodze, kiedy są w jakiejś pieczarze, kiedy nie mają co jeść, kiedy są głodni, kiedy jest im zimno. Wtedy chcę, żeby mnie kochali, a nie tylko wtedy, kiedy jest im dobrze. Ja chcę, żeby moi katolicy potrafili o mnie walczyć nie tylko wtedy, kiedy mogą sobie kupić nowe B M W i im się wszystko układa i mają piękne ciuchy i idą do kościoła, żeby się afiszować i pokazywać. Ale chcę, żeby mnie kochali wtedy, kiedy jest im też ciężko, wtedy, kiedy nie wiedzą, co robić, wtedy, kiedy jest choroba, wtedy, kiedy jest smutek. To dlatego Jezus odrzuca tę pokusę, ponieważ On pokazuje nam zupełnie inną drogę, drogę miłości. I dlatego właśnie Bóg chce, żeby ludzie Go kochali i wierzyli w Niego wtedy, kiedy jest ciężko, tak jak Jemu było ciężko na pustyni. I dlatego mówi do szatana: precz, szatanie. Nie będziesz kusił Pana Boga swego. Nie wygrasz tej kolejnej próby, którą mi tutaj przedstawiłeś. Precz, szatanie. To jest właśnie odpowiedź na to, jak zwyciężyć z pokusami intelektualnymi, pokusami przeciwko duszy, przeciwko skromności, przeciwko prostocie życia, nie prostactwie życia, ale prostocie życia, które oczywiście jest, jest tak naprawdę imitacją życia Jezusa Chrystusa. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia za tydzień. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.